Siema, tutaj ja. Dzisiaj <laughs> dziwnie się tak ten... Gdzie jest kamerka? O. Jestem w piwnicy, na siłce, dlatego tak gadam. Dziwnie. Nie wiem, jak na kamerkę się patrzeć. A to się zmontuje. No ale wracając, czekajcie. Nie da się, no dobra, będę tak nagrywał. Macie na Pudziana, o. Nie da się przybliżyć. No to będę tak. Ja i Pudzian. Nie Pudzian. <laughs> Jakiś łopek. No ale wracając. Dzisiejszy temat, chromokopia. Mm, macie w opisie, kiedy o tym będę mówił. A teraz tak, tematy kanału. Będę, chyba będzie pierwszy menel vlog, który będę montował. Yy, tutaj macie aktualne staty. No jest nieźle. Są, są przyrosty niezłe. Szczerze się nie spodziewałem. Ostatnio te filmy to tak wybuchły, że to hej. Miałem nagrać film w tamtym miesiącu, ale spokojnie, co się odleczę, to nie ucieczę. I tak w grudniu mają się pojawić dwa, więc powiedzmy, że już jest nadrobione na przyszłość, no ale w tym, w tym miesiącu coś trzeba, więc muszę o czymś pomyśleć. I mam pomyśleć, mam pomysł na długi film, bardzo długi, o jednej grze, która jeszcze nie wyszła. Ale mm, <laughs> z moim tempem robienia wyjdzie pewnie za rok albo za trzy miesiące, ale tak umówmy się, że, że za pół roku. Mm, coś jeszcze. Mm, znowu będę chyba wracał do nagrywania piw, bo jednak mówię, że chcę. I tyle. Mm, niby mi się znudziło, ale jednak nie. Znaczy miałem po prostu nie nagrywać dla zdrowia. <laughs> Od picia piw tyle. No ale wracając, yy, to chyba tyle. Dobrze, że kanał się rozwija. Dzięki, dzięki. Chyba tysiąc czterysta wyświetleń jest w tym miesiącu nabitych. A ostatnie filmy to chyba biją rekordy w ogóle. Ten ostatni chyba czterysta wyświetleń ma. Coś takiego. Mm. No to chyba tyle wszystko, co chciałem powiedzieć. Wiadomo, w grudniu będą dwa albumy i muszę jeden teraz jakiś odcinek porządny zrobić, nie? Coś w ogóle innego i tak muszę ten stary o tej bajce jeden chyba na nowo zrobić, bo nie podoba mi się ze względem czasu. No dobra, to teraz chromokopia. Yy, <laughs> tak jak widzicie w temacie, chromokopia to Chillwagon. Yy, dlaczego tak myślę? W sensie myślę, to, to, to jak się ludzie nad tym za <laughs> zastanowią przez chwilę, to widać podobieństwo. Jakby nie, nie, nie jest to takie duże, ale chodzi o to, że single były lepsze niż te wersje albumowe, przynajmniej moim zdaniem. Bo jak ludzie sobie przypomną, Chillwagon był na zasadzie trailerów robiony, nie? Że miałeś nutę, w nawiasie trailer, a ta na albumie była większa wersja i chyba z tego co pamiętam, każda była gównem i jakby te singlowe wersje były lepsze.
Mm, no i też tak uważam. No i ogólnie ocena albumu to naciągane siedem. Dlaczego naciągane? Bo możliwe, że po czasie walnie lepiej, ale uważam, że jak już to mocne sześć. Mm, to nie jest tak, że <laughs> nie wiem, <laughs> jest jakiś tragiczny, ale jakiś to jest słaby jak na Tylera uważam. Jakby nie wiem za bardzo, mam wrażenie, jakby się, się zgubił totalnie. Jakby uważam te zapowiedzi, te nawet nie piosenkowe, tylko te jakieś, co aktorzył sobie, jak zwykle, to też były spoko. Mm, ogólnie coś tam mówił, żeby nie nakładać presji na ten album, czy coś. No ale jakby nie spodziewałem się Igora, nie? Czy coś, ale no spodziewałem się czegoś lepszego niż po prostu Call Me If You Get, Get Lost, nie? Czy Flower Boy. I to tyle w sumie. Nie uważam, że Flower Boy czy <laughs> Call Me Get Lost to jakieś też super albumy. Po prostu uważam, że mógł zrobić coś lepszego niż te dwa i gorszy niż Igor. No to w sumie tyle. Elo.